Instrukcja obsługi pieca szybkiego gotowania Mychef Quick, e, wersja jeden T z panelem dotykowym. Tak wygląda nasz panel dotykowy. Mamy tutaj jedynie cztery y, przyciski i pokażę teraz, jak ten piec przygotować do pracy. Klikamy sobie tutaj y, Cooking, wybieramy jedną z dostępnych tutaj temperatur. W późniejszym etapie powiem, jak te temperatury, jak zrobić, żeby te temperatury tutaj się pojawiły. Wybieram sobie dwieście siedemdziesiąt pięć stopni, to jest naj-, temperatura najbardziej optymalna do szybkiego gotowania w tym piecu. Piec się nam rozgrzewa. Na potrzeby instrukcji pokażę teraz, jak wygląda menu po rozgrzaniu. Pominęliśmy rozgrzewanie i pokazuje nam się takie menu. Są to gotowe przepisy wgrane do urządzenia przez Mychef. Mamy tutaj przepisy na pizzę, na sandwicze, na burgery, na frytki. Tu poniżej mamy takie menu, w którym możemy sobie te przepisy przesuwać. Więc tak, jeżeli chcemy korzystać z gotowych przepisów, nic prostszego jak tylko włożyć danie do pieca. Wkładamy za pomocą specjalnej łopatki i tacki teflonowej. Te rzeczy są w zestawie, jeżeli zakupicie Państwo nasze urządzenie. I wkładamy do pieca, zamykamy i w tym momencie klikamy sobie program. I w zależności, czy to będzie program na frytki, który składa się tak naprawdę z czasu i z temperatury, czy będzie to program na burgera, który jest bardziej rozbudowany i mamy tutaj osobny czas na frytki, osobny na burgera, osobny na bułkę. Wystarczy kliknąć ten program i piec całą robotę zrobi za nas. Mamy też opcję tworzenia tutaj swoich programów i jak to zrobić, zaraz pokażę. Wychodzimy sobie do głównego menu, wchodzimy sobie w przepisy, klikamy przepisy i tutaj tym plusikiem możemy sobie nasz przepis dodać. Możemy sobie wybrać temperaturę, możemy sobie wybrać czas oraz możemy sobie ustawić wentylator w pozycji wysoki lub niski. Wpisujemy nazwę przepisu, wybieramy sobie logo lub zdjęcie, jeżeli mamy wgrane zdjęcia, i taki program zapisujemy i ten program pojawi nam się tutaj w naszych recepturach. Jeżeli mamy więcej programów, możemy sobie to przewijać. Wracając do temperatur, co jest bardzo istotne, bo tego zależy, w jakiej temperaturze chcemy gotować. Wchodzimy sobie w ustawienia. Tutaj możemy sobie wybrać datę, godzinę, możemy wybrać język. Niestety na razie polski nie jest dostępny i mamy tutaj taką ikonkę temperatury. Trzy temperatury są zawsze ustawione, tak jak tutaj Państwo widzicie, natomiast te temperatury tutaj możemy sobie dowolnie regulować. I jeżeli ustawimy sobie odpowiednią temperaturę, klikamy OK, zaznaczamy kółeczko i jeżeli to kółeczko jest zaznaczone, ta temperatura wyświetli nam się w początkowym menu przy rozgrzewaniu pieca. O tutaj, jak Państwo widzicie, ustawiłem sto jedenaście stopni, możemy tą temperaturę wybrać. Co bardzo ważne, przepisy są stworzone dla danej temperatury. Jeżeli wybieramy temperaturę dwieście siedemdziesiąt pięć, mamy tutaj przepisy tylko wyłącznie dla temperatury dwieście siedemdziesiąt pięć. Jeżeli wybierzemy temperaturę dwieście dwadzieścia pięć, pojawia nam się gotowanie czasowe, ponieważ dla tej temperatury nie mamy stworzonego jeszcze żadnego przepisu. Więc tutaj, jeżeli chcemy gotować i sprawdzić na innych temperaturach, używamy gotowania czasowego. Jak używać gotowania czasowego, pokażę jeszcze raz. Jeżeli jesteśmy w zwykłym menu, klikamy takie trzy kreseczki tutaj i tu możemy wybrać sobie czas. Wybieramy czas i mamy czas co trzydzieści sekund. Jeżeli chcemy mieć czas dokładny, układamy sobie swój yy, program. Zasada działania tego pieca jest taka, że piec musi być cały czas włączony. W trybie podtrzymania y, pobiera bardzo niewielki prąd, więc cały dzień może chodzić, co gwarantuje nam to, że jest gotowy do pracy. Przechodzimy teraz do bardzo ważnej rzeczy, jaką w piecu jest czyszczenie. Jeżeli chcemy piec umyć, klikamy sobie przycisk MyCare. Przycisk MyCare służy tylko i wyłącznie do chłodzenia pieca. Pojawi nam się takie menu, gdzie y, mamy temperaturę obecną w piecu, tu mamy postęp chłodzenia i finalna temperatura to będzie pięćdziesiąt stopni. Jest to bezpieczna temperatura do tego, aby wyciągnąć z pieca wszystkie elementy i je umyć. Oczywiście możemy piec schłodzić, wyłączając go i otwierając drzwi, schłodzi się nam naturalnie. Co zrobić, aby umyć piec? Jeżeli nie jest bardzo brudny, możemy go <clears throat> umyć, nie wyciągając żadnego elementu, lub odkręcić te dwie śrubki i cały środek wyciągnąć i włożyć do zmywarki. I w zasadzie to jest cała obsługa naszego pieca.